Och, no cóż, wiem, co robić. Musimy wszystko zmierzyć. To mi pomoże. Zróbmy łóżko. Już nieźle. Teraz narysuję kubek. Wycinam go. To wszystko. Teraz sprawmy, żeby nasz kubek był bardzo piękny. Dokładnie tak. Oczy, usta i policzki. I oczywiście potrzebujemy trochę piany. No proszę, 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 jestem gotowy. Wygląda oszałamiająco, tak słodko. Teraz przechodzimy do szafy. Nie, potrzebujemy mniejszego wieszaka i zrobię go bardzo pięknym i oczywiście wygodnym w użyciu. Spójrz na ten wystrój, te koraliki są absolutnie doskonałe. Wow. O, spójrz na te sukienki. Wow, nasza garderoba jest gotowa. W lustrze.
Cóż, potrzebuję drinka. Ach, bingo.
Zróbmy coś ciekawego z pokrywki.
Zrobię fajny kwiat do wnętrza pokoju. Och, czyż to nie jest świetne?
I obrazek na ścianie. Wow! Idzie mi świetnie. Tyler, a co u ciebie? Wow, to jest fajne. A co ze mną? Tak, weźmy plastelinę i zróbmy coś z niej. Fajnie! Teraz oczy, usta i oto nasz rekin. To jest super! Łóżko jest gotowe, ale czegoś brakuje. Tak, zróbmy akwarium z rekinem. Wow, to takie interesujące, prawda? Spójrz na tę płetwę.
Wow! Och, co? A! Gdzie jest twój but?
Muszę to teraz naprawić. No, rekinie, daj mi chwilę. Wszyscy będą zazdrośni. Pracuję z nożyczkami. Teraz trochę kleju. Trochę cierpliwości i będziemy mieć świetne buty. Cóż, jestem absolutnym geniuszem. Wow! Cóż, cała szafa pełna butów. Spójrz na ten pokój. Chodź, kolego. No, jest tu fajnie. Mam jakieś buty. A teraz idę spać.
Och, świetnie. Tak, Vivian? Mhm. No, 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 podoba mi się. A teraz idę spać też.
Dobranoc. Och, to jest świetne. Och, muszę być cicho. No cóż, wezmę kawałek plasteliny.
Dobrze, ale nie za dużo. Spójrz na to.
Teraz trochę słomy, następny kawałek, wycinanie pożądanego kształtu. Kładziemy go na wierzchu drugiego i robimy dziurę. To będzie bardzo interesujące. Po prostu patrz.
Teraz potrzebujemy trochę piasku. Prawie gotowe. Powtarzamy nasze ruchy. Łączymy te dwa kawałki razem, mieszając je. To naprawdę bardzo interesujące. Masz jakieś pomysły? Następnie spinacz do papieru. Wow!
Spójrz na to logo, a oto nasz stół z pysznymi smakołykami. Jak ci się podoba dekorowanie pokoju? Wszystko jest bardzo ładne, nawet huśtawka, wow. Tyler, co robisz? Spójrz, czy to nie jest fajne? Tyler, daj to tutaj!
Dobrze, trochę to naprawię.
Proszę bardzo, wow.
Świetnie, zróbmy to. Wycinanie krawędzi. Dzielimy wszystko na kwadraty. I połączmy to razem. To jak puzzle. Czekaj, brakuje kawałka. Naprawię wszystko!
Teraz robimy komodę z szuflad. Czyż to nie wspaniałe? Wow, tyle fajnych rzeczy. Nawet mała siłownia. Jak ci się podoba, Szarki?
Wow, wow, to jest piękne!
Tak działa! It's czas zacząć jeść. O, to jest takie fajne. O, wiem. Zacznijmy od ściany. To już wygląda o wiele ciekawiej. Lustro w kształcie pączka, trochę więcej dekoracji, sofa. Naklejka na ścianie i puszysty różowy dywan.
Wow. Niech pomyślę. Stół? Ha! I trochę smakołyków oczywiście. Spójrz, będziemy mieć tablicę. Pozwól, że narysuję rekina. Akwarium? O, tak!
Jak słodko! Jest mi tu bardzo wygodnie. Dziękuję.
Powiem cześć. Hej, dziewczyno, chodźmy na przejażdżkę.
Tak, oczywiście. Chodźmy, co?
Wasze domy są tutaj. Och, to jest bardzo fajne. To wszystko. Posprzątajmy wszystko.
Działa. Fuj, tyle kurzu. Właściwie jest lepszy sposób, żeby to zrobić. Tak, użyję odkurzacza. Absolutnie idealnie. Co? Czy to karalu?
Nie! Czy się boisz? Och, karaluchu, wynoś się stąd.
Teraz pomalujmy nasze domy. Zacznijmy od dachu.
Spójrz na ten piękny różowy kolor. Mój ulubiony. No, ładnie i przytulnie.
Co?
O, jakie to słodkie! Chodź do mnie! Och, mój maluszku, proszę bardzo. Jesteś taki uroczy. Łapki?
Wiem, udekoruję ścianę tym pięknym wzorem.
Tylko spójrz, jakie fajne, co?
Pobawimy się trochę. Gdzie jest piłka? To świetnie!
Złap to! Ups! Nie, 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 nie!
Och, przyjacielu, chcesz polizać moje usta? Mam pomysł. Mały piesku, oto jesteś. Narysuję coś. Poczekaj chwilę i jeszcze trochę. Gotowe. Czyż to nie jest słodkie?
Okej.
Co się stało?
O nie, zostałem podrapany, ty mały żartownisiu. Och, nie mogę się na ciebie gniewać, poczekaj.
Mam pomysł. Potrzebuję nożyczek. Poczekaj chwilę.
I taśma klejąca. Właśnie tak. Oto patyk.
Gotowe.
Kochanie, możesz teraz się bawić. Masz zabawkę. Podoba ci się? Widzę, że tak. Co? Co to było? O, wykopałeś kość. No dalej, daj mi ją. Poczekaj chwilę. Kolejny pomysł. Dodajmy dekoracje z kości do domu. Gotowe. Przybij piątkę, przyjacielu. Teraz cię uczeszę. Właściwie będę potrzebować tego. Idealnie. To wcale nie jest fajne. No cóż, próbowałam. A co jeśli zrobię to, co myślisz? Teraz jest bardzo fajnie. Tak.
I potrzebujesz wygodnego łóżka. Będzie super miękkie.
Och tak, gotowe. Teraz będzie ci super wygodnie, gdy się położysz. Tak, podoba mi się. Super.
A właściwie mam dla ciebie niespodziankę. Zrobię coś niesamowitego. Czy wiecie, co to jest? Prawie gotowe. Spójrzcie, jak wam się podoba. Rzucę to tam i tada, mamy akwarium. Akwarium. Interesujące.
Wiedziałem, że to pokochasz. Potrzebuję trochę materiału. Mój kotek wydaje się to naprawdę lubić. Twój talerz.
Co? Cóż, wybierz swój pokój. Och, to bardzo dobry wybór. Spójrz na to. I to nie wszystko. Och, spójrz na siebie.
Jesteś najsłodszy i taki utalentowany. Spójrz na to miękkie łóżko. Myślę, że to świetny wybór. Wyglądasz bardzo wygodnie. Mam dla ciebie kreskówkę. Ciebie to jest niesamowite. Super!
No cóż, Kiciu. Spójrz, co robię. Te kolorowe kulki są idealne do twojego domu. Możesz się tym bawić przez cały dzień. Podoba mi się. A teraz dodajmy coś na ściany.
To są awokado. Kiciu, chodź tutaj. Zróbmy kilka zdjęć. Słodko. Powieśmy to tutaj. I jeszcze trochę.
Girlanda, spogów i lodówka. Oczywiście jest różowa.
Hej, spójrz, mam kulę dyskotekową. Możemy urządzać tu imprezy i garderoba mojego zwierzaka. Och, wyglądasz niesamowicie. Nie to też. Cóż, pasuje ci to świetnie.
Och, kocham cię. Jakie to słodkie. Nie, nie, nie! Oddaj to! Dobra, spójrz, piłka!
Podoba ci się? Jakie to słodkie! A co z tym? Wezmę to. A teraz spójrz na to. To niesamowite. Wiem.
Będziemy się świetnie bawić. Mam też zabawki i mojemu kotkowi naprawdę się podobają. To jest niesamowite. Dobra robota.